Jeśli Janek Jabłuszko zjadł cztery jabłka, a miał dziesięć, to ile mu zostało? Zapytałam swoją grupę w przedszkolu. Jeden uczeń podniósł rękę. Może sześć albo siedem. Cała klasa wybuchła. sześć siedem, sześć siedem, sześć siedem. Czekałam, aż skandowanie ucichnie. Zajęło to dwie pełne minuty. Dwie minuty, sześć siedem, sześć siedem, zanim w końcu się zmęczyli i ucichli. Takie jest teraz moje życie. Dwa tygodnie temu Eryk odpowiedział na zadanie z matmy. Może sześć albo siedem. A klasie wydała się zabawna ta jego niepewność. Dzieci się śmiały. Ja przeszłam dalej. Następnego dnia ktoś inny powiedział sześć siedem na zupełnie inne pytanie. Kolejne śmiechy. Trzeciego dnia to się rozchodziło. Jakiego koloru jest ta kredka? sześć siedem. Ile liter ma twoje imię? sześć siedem. Co chcesz na podwieczorek? sześć siedem. To nie miało sensu. Próbowałam ich poprawiać. To nie jest dobra odpowiedź, kochanie. Ta kredka jest czerwona. Po prostu się śmiali i znowu mówili sześć siedem. Próbowałam to ignorować. Wtedy mówili to głośniej. Próbowałam zapytać, skąd się tego nauczyli. Wzruszali ramionami i mówili sześć siedem. Teraz to wszędzie. Podczas czytania, podczas przerwy, podczas lunchu. Dziś rano patrzyłam, jak liczą. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, sześć. Kiedy poprosiłam ich, żeby ustawili się w rzędzie, skandowali sześć siedem, sześć siedem. Nie wiem już, co robić. Jestem nauczycielką trzeci rok. Radziłam sobie z napadami złości. Radziłam sobie z wypadkami. Radziłam sobie z rodzicami. Ale to dwadzieścioro troje przedszkolaków, którzy nie przestają mówić dwóch liczb. Nie mam pojęcia, jak to powstrzymać. Po trzech tygodniach inni nauczyciele zaczęli zauważać. Nauczycielka muzyki odciągnęła mnie na bok po lekcji. Twój uczeń dziś zaśpiewał sześć siedem zamiast piosenki o alfabecie. Nauczyciel W F u zatrzymał mnie na korytarzu. Liczyli pajacyki jako sześć siedem sześć siedem sześć siedem przez dwadzieścia minut bez przerwy. Nauczycielka plastyki tylko na mnie spojrzała. Przeprosiłam ich wszystkich. Nie wiedziałam, co jeszcze powiedzieć. Potem zaczęło się to przenosić na inne klasy. Pierwszoklasiści to mówili. Drugoklasiści uważali to za zabawne. Podczas dyżuru w stołówce usłyszałam, jak trzecioklaista wykrzyczał sześć siedem przez całą jadalnię. Moja klasa wiwatowała. Dyrektorka wezwała mnie do swojego gabinetu. Rodzice dzwonią, powiedziała. Ich dzieci nie przestają mówić sześć siedem w domu, przy kolacji, przed snem. Jeden rodzic powiedział, że jego dziecko liczyło do sześć siedem przez godzinę bez przerwy w samochodzie. O co w tym wszystkim chodzi? Nie wiem, powiedziałam. Po prostu nie przestają. No to niech pani ich powstrzyma. Chciało mi się śmiać. Powstrzyma ich. Jakbym nie próbowała. Jakbym jeszcze nad tym panowała. W weekend poszłam do sklepu spożywczego. Dziecko w kolejce do kasy wskazało na coś i powiedziało do swojej mamy sześć siedem. Zamarłam. Czy to był ktoś z moich uczniów? Czy to się rozchodziło poza szkołę? W kawiarni słyszałam śmiejących się nastolatków. Jeden z nich powiedział sześć siedem i wszyscy się zerwali ze śmiechu. Wyszłam bez zamawiania. W domu próbowałam się zrelaksować. Włączyłam telewizor. Poszła reklama. Teraz tylko sześć złotych siedemdziesiąt. Wyłączyłam. Nie mogłam przed tym uciec. Tej nocy nie mogłam spać. Ciągle myślałam o sześć siedem w swojej głowie w kółko. sześć siedem sześć siedem sześć siedem. Śniło mi się, że moi uczniowie to skandują. Obudziłam się wyczerpana. W poniedziałek rano weszłam do klasy i zdecydowałam, że dziś to się kończy. Klasie. Musimy porozmawiać o sześć siedem. Dwadzieścioro troje twarzy spojrzało na mnie. Dlaczego ciągle to mówicie? Cisza. Ktoś. Dlaczego sześć siedem? Eryk podniósł rękę. Bo to zabawne. Ale dlaczego to jest zabawne? Więcej ciszy. Dziewczynka o imieniu Maja się odezwała. Po prostu jest. Ale to nie ma sensu, powiedziałam. Nie możecie odpowiadać na każde pytanie sześć siedem. Tak nie działa język. Tak nie działają liczby. Tak nic nie działa. Gapili się na mnie. Więc dziś ustalamy zasadę. Nikt nie mówi sześć siedem do końca dnia. Jak wam się uda, dostaniemy dodatkową przerwę. Kiwali głowami. Wydawało się dość łatwe. Pierwsza godzina minęła dobrze. Nikt tego nie powiedział. Zaczęłam się rozluźniać. Może to był ten moment. Może potrzebowali po prostu wyraźnej granicy. Druga godzina podczas matmy zapytałam, ile boków ma trójkąt. Chłopiec o imieniu Łukasz podniósł rękę. Trzy. Dobrze, powiedziałam. Potem cicho z tyłu ktoś wyszeptał sześć siedem. Wybuchły chichoty. Kto to powiedział? Zapytałam. Nikt nie odpowiedział. Do lunchu pięcioro dzieci złamało zasadę. Do popołudnia wszyscy się poddali. sześć siedem, sześć siedem, sześć siedem. Usiadłam przy biurku i położyłam głowę na dłoniach. Dyrektorka weszła podczas tego chaosu. Spojrzała na mnie. Spojrzała na dzieci. Spojrzała z powrotem na mnie. Musimy coś zrobić, powiedziała. Próbowałam wszystkiego, powiedziałam, nie podnosząc wzroku. Może po prostu to przeczekamy. Dzieci w końcu przechodzą do czegoś innego. Minął prawie miesiąc. Dajmy temu czas, powiedziała i wyszła. Siedziałam tam, podczas gdy moja klasa skandowała wokół mnie. Przegrałam całkowicie i totalnie przegrałam. Nie mogłam nic zrobić. sześć siedem wygrało. Potem któregoś poniedziałku po prostu się zatrzymało. Weszłam do klasy, szykując się na skandowanie. Nic. Cicho kolorowali, jakby to się nigdy nie wydarzyło. Zapytałam Eryka dlaczego. Wzruszył ramionami. To było w zeszłym miesiącu.